Współpracujemy z organizacjami pozarządowymi, które po pierwsze dokładnie wiedzą, jaki problem społeczny chcą zaadresować, czyli są odpowiednio wrażliwe i są w stanie tą swoją wrażliwość skonkretyzować w postaci projektu. Z takim projektem do nas przychodzą i wspólnie zastanawiamy się, jak moglibyśmy razem ten problem rozwiązać. Zawsze wyzwaniem, jeżeli chodzi o współpracę biznesu i organizacji pozarządowych, jest mówienie wspólnym językiem. Niby mówimy o tym samym, ale zawsze mamy troszeczkę inne cele, więc ważne jest takie dotarcie i pewien wysiłek włożony w to, abyśmy się rzeczywiście do końca wzajemnie zrozumieli. Mamy określoną strategię działań społecznych, która wynika z tego, że nasi pracownicy chcą się społecznie angażować, wynika z tego, że mamy określone produkty, które określoną rolę w społeczeństwie pełnią. I szukamy właśnie takich organizacji, które w jakiś sposób nam tym pomogą, ale jednocześnie realizują swoje cele, czyli to jest zawsze strategia, gdzie są wygrani po obu stronach.